Jak rozszerzać naczynia krwionośne? No dzięki takim technologiom, moi drodzy. Światło czerwone przenika do naczyń krwionośnych, do naczyń włosowatych, które są zbudowane z śródbłonka, który szwankuje, kiedy jesteśmy zestresowani i blokuje nam dostarczanie wartości odżywczych i odbieranie metabolitów odpadowych. Takie blokady też przyczyniają się do zawałów, bo przecież serce jest odżywiane przez te naczynia włosowate, a te naczynia włosowate się zatykają i to jest też głównym powodem tego, że my mamy problemy z sercem. Fizykalne terapie. No my musimy, nie bierzmy tutaj medycyny. Ja tego nigdy o tym nie słyszałem. Ja wiem o tym, że ty o tym nie słyszałeś nigdy. Ale my mamy tylko tak wbite do głowy tabletki, lekarze, medycyna, czy jest pan lekarzem, nie? A z lekarzami takie osoby jak ja, co nas łączy? No to, że my też tych lekarzy regenerujemy, bo lekarze, jeszcze zwłaszcza ci, co na dyżurach pracują, szpitalnych, oni są bardzo narażeni tutaj na utratę tego zdrowia ze względu na to, ile godzin pracują, że nie odsypiają. Życie na takim zrywie, można powiedzieć, nie? A jak my nie śpimy, no to my się nie regenerujemy. Tak działa nasz organizm. I my musimy wiedzieć właśnie, że fizyka przychodzi nam tutaj z pomocą, a nie tabletka, związek chemiczny. Fizykalne terapie, fizyka, wpływ na nasz organizm, na biologię. I my właśnie musimy otworzyć sobie oczy i zauważyć, czego nasz organizm od nas wymaga, jak on funkcjonuje, jak on pracuje, co musimy mu dać, żeby on był zadowolony, ten nasz organizm. Czujemy się tak każdego dnia, w jakim stanie są nasze komórki. Więc ludzie, którzy wstają rano i już są zmęczeni, no to właśnie tutaj do nich oni powinni głównie pierwsi skorzystać z takich technologii. No, ładowarki do ładowania ludzkiego organizmu, 20 tysięcy amplitut w ciągu jednej sekundy daje nam najskuteczniejsza ładowareczka, o której mówię tutaj na tym kanale. I no to już lata 50. tamtego stulecia powstawały w Rosji takie ładowarki, no a dzisiaj mamy najwyższy sygnał PMF-u, 20 tysięcy amplitut w ciągu jednej sekundy do organizmu przenika i uaktywnia 23,5 miliona molekuł cząsteczek komórek.
Żadnym sposobem nie jesteśmy w stanie uzyskać tego efektu, stosując coś innego. Nie ma takiej technologii. Ten sygnał jest wyjątkowy, sygnał profesora doktora Wolfganga Kafki z Niemiec, który pracuje z tymi fizykalnymi terapiami na takim etapie, że stworzył sygnał kaskadowy, który uaktywnia molekuły informacyjne, cząsteczki komórek w naszym organizmie do tego, aby zaczęły szybciej ze sobą być kompatybilne, a dzięki temu mamy zwiększoną energię dla naszego organizmu i wymuszoną regenerację, uaktywniając te cząsteczki komórek, w tym tlenu, dlatego też jesteśmy po tych technologiach lepiej dotlenieni. Tak jak ja sobie tutaj powiedzmy biegam, to nie jestem w stanie się tak dotlenić, jak położę się na technologię i ona mi uaktywni molekuły, cząsteczki tlenu. Albo jeżeli nawet bym wszedł do hiperbarii czy do normobarii, nie jestem w stanie zrobić takiego efektu, jak z technologią, na którą wystarczy się albo położyć, albo przykryć i włączyć ją na 15 minut. Mamy już takie czasy, nie? I my musimy po prostu zapoznać się z tematem, o czym ja tutaj mówię. Poprawakrążenia.pl, pisana razem, bez polskich znaków. To jest moja strona. Możecie sobie wejść, poczytać, pooglądać. Też tam jest przekierowanie na Facebooka i zobaczyć, o czym ja w ogóle, moi drodzy, mówię. Pozdrawiam.